Dromeozaury były rodziną opierzonych teropodów, które zyskały popularność dzięki jednemu z ich przedstawicieli, znanemu z serii filmów Park Jurajski Velociraptorowi. Velociraptory ukazane w filmie były sporo przerośnięte, więc można by pomyśleć, że pozostałe dromeozaury były znacznie mniej krwiożercze i mniejsze. Jak się okazuje, istniały dromeozaury większe nawet od tych przedstawionych w Parku Jurajskim. Jednym z nich był sławny Utahraptor. Był to ogromnych rozmiarów raptor, który, jak nazwa wskazuje, został odkryty w stanie Utah, w kamieniołomie Dalton Well w pobliżu miasta Moab. Został on odkryty na długo przed wydaniem filmu Jurassic Park, bo w 1975 roku przez paleontologa Jima Jensona. Niestety skamieniałości nie zostały rozpoznane, wobec czego szybko o nich zapomniano. Ostatecznie w 1991 roku wielu paleontologów natrafiło na kolejne fragmenty szkieletu tego dinozaura, wśród których był także James Kirkland. Ten wysyp nowych skamieniałości postawił tego niezidentyfikowanego dinozaura w centrum uwagi, zwłaszcza że jednym ze znalezisk był ogromny sierpowaty szpon. Po tych wykopaliskach oraz powszechnym zainteresowaniu narodził się nowy gatunek – Utahraptor. Do dziś tylko jeden gatunek Utahraptora został wyodrębniony – Utahraptor ostrommisi. Niewiele jednak brakowało, żeby ten dinozaur nazywał się zupełnie inaczej. Planowano bowiem nazwać go na cześć reżysera Parku Jurajskiego, Stevena Spielberga. Ostatecznie nie dało się jednak dojść do całkowitego porozumienia w sprawie tej nazwy. Jedną z pierwszych rzeczy, która rzuciła się badaczom w oczy, był ogromny rozmiar raptora. Nawet dziś Utahraptor jest jednym z trzech największych znanych nam dromeozaurów. Pozostałe dwa to Achillobator i Dakoraptor. Aktualnie szacuje się, że dorosłe osobniki mogły osiągać między 5 a 5,5 metra długości. Były też całkiem dobrze zbudowane i dość ciężkie, dochodząc do nawet 300 kg. Pomimo tych ogromnych rozmiarów, paleontolodzy twierdzą, że największe osobniki mogą być jeszcze większe. Największy okaz szacuje się na aż 7 metrów długości oraz na wagę porównywalną do dorosłego niedźwiedzia polarnego. Jednakże nie jesteśmy tego pewni. Czego jednak jesteśmy pewni, to że z powodu swojego dużego rozmiaru i postury był bardzo powolny. Znacznie wolniejszy niż jego lżejsi kuzyni, tacy jak Velociraptor czy Deinonych. Badania paleontologów sugerują, że był w stanie dotrzymać tempa iguanodonowi i na pewno był szybszy niż zauropody. Pomimo że brakowało mu prędkości, jego rozmiar umożliwiał mu polowanie na ofiary większego kalibru oraz większą wytrzymałość z powodu silnej postury, dzięki czemu mógł znieść nieco więcej. Ponadto jego kończyny były bardzo niebezpieczne, w szczególności dolne. Utahraptor był przerażający przede wszystkim z powodu swojej głównej broni. Stopy wyposażonej w sierpowaty pazur, który znajdował się na jej drugim palcu i był wielki nawet jak na standardy raptorów.
Znaleziony pazur mierzył aż 22 cm, czyli ponad 8 cali. Sęk jednak w tym, że ten pazur był złamany. W pełni funkcjonalny szacuje się na 24 cm, 9 cali. To więcej niż typowy karambit. Ten potworny pazur w połączeniu z potężnymi nogami umożliwiał Utahraptorowi uporanie się ze swoją ofiarą bez żadnych problemów. Inną ciekawą cechą Utahraptora było to, że dzięki swojemu sporemu rozmiarowi mógł utrzymać balans na jednej nodze podczas kopania ofiary drugą. Zwalniało to jego ręce, które również były wyposażone w ostre pazury, przez co miał jeszcze więcej opcji wyboru na to, jak uporać się ze swoją zdobyczą. Odróżnia go to od innych raptorów, takich jak na przykład Velociraptor, u którego podejrzewa się, że musiał on trzymać rękami swoją zdobycz, aby z niej nie spaść podczas kopania. Gdyby tego było mało, Utahraptor miał również niebezpieczną szczękę, która z pewnością także ułatwiała polowanie. Miał całkiem niezłą siłę ugryzienia oraz zakrzywione zęby zaprojektowane do cięcia mięsa. Pomimo tak pokaźnego arsenału, Utahraptor prawdopodobnie polował z ukrycia ze względu na swoje ograniczenia prędkościowe. Kiedy pojawiała się okazja, z pewnością nie gardził także padliną. Pełniąc rolę zarówno drapieżnika, jak i padlinożercy, naukowcy uważają, że żywił się głównie iguanodonami lub terizinozaurami, które występowały w tamtych terenach. Prawdopodobnie żerował także na padniętych zauropodach. Jeśli jednak teoria o polowaniach grupowych jest prawdziwa, możliwym jest nawet, że aktywnie polował on na mniejsze zauropody. Jednakże nie mamy na razie potwierdzenia co do ich zachowań stadnych. Nie ma jednoznacznych dowodów na to, żeby żyły w stadach, znaleziono jednak wiele szkieletów Utahraptorów bardzo blisko siebie. Paleontolodzy uważają, że po prostu jeden po drugim wpadały one w naturalną pułapkę na drapieżniki, taką jak smoła, błoto czy ruchome piaski. Bez względu jednak na to, czy polował stadnie, czy też nie, Utahraptor był zdecydowanie jednym z drapieżników dominujących w okresie wczesnej kredy. Znalezione skamieniałości wskazują, że Utahraptor żył na terenie dzisiejszej Ameryki Północnej około 135 do 130 milionów lat temu, w wieku Walanżynu. W tym okresie Ameryka Północna była obszarem głównie półpustynnym, z odrobiną obszarów zalewowych, otwartych lasów, lasów nadrzecznych i bagien. Tereny te pokryte były głównie lasami iglastymi, paprociami, rogowcami czy innymi tracheofitami. Podejrzewa się, że na tych terenach co jakiś czas zdarzały się przelotne pory deszczowe, które chociaż odrobinę zmniejszały suchość powietrza. Te bogate tereny obfitowały także w wiele innych gatunków dinozaurów. Utahraptor natykał się na takie dinozaury jak Hippodraco czy Cedarorestes, przedstawicieli iguanodonów. Innymi roślinożercami w tych rejonach były przedstawiciel nodozaurów Gastonia oraz zauropody Cedarozaur oraz Moabozaur.
Utahraptor nie był także jedynym teropodem w tych okolicach. Innym znanym z tamtych czasów teropodem był na przykład Martharaptor, przedstawiciel terizinozaurów, a także Geminiraptor oraz Nedcolbertia. Nie stanowiły one jednak żadnej konkurencji dla Utahraptora z powodu znacznej różnicy rozmiarów. Z powodu swojego ciekawego wyglądu oraz charakterystycznego pazura, Utahraptor stał się bardzo rozpoznawalny, szczególnie w Utah, gdzie został oficjalnym dinozaurem tego stanu. Zyskał na popularności także po swoim występie w Wędrówkach z dinozaurami i miejmy nadzieję, że będzie się pojawiał na naszych ekranach częściej.